Ma, rozpoczynam tą serię, co miała być. E, Tą, co była w poprzednim filmie, jak ktoś nie wie, co chodzi, to proszę tam się cofnąć, tak, tamtego filmu poprzedniego. E, Tylko że zmieniają się po prostu dni tych filmów, bo będą one w poniedziałki i w czwartki. I jak ktoś by chciał wziąć e, udział w takim tym, to pisze biorę u- w takim filmie o gift, jakby ktoś chciał wziąć udział, pisze biorę udział, swój nick i coś kreatywnego. Jak ktoś napisze coś bardzo kreatywnego, no to wtedy oczywiście, że się e, weźmie do serii takiej. <clears throat> No i jak ktoś powiedzmy wygra, będzie mógł sobie wygrać albo gifta, albo jakieś tam promo, nie? No. Po prostu to będzie chciał wybrać, to może do mnie mówić, to ja powiem, czy to pasuje mi, czy nie. Może jeszcze niedługo na tysiąc subskrypcji może będę robił jeden na jeden o kosy. Na, do C S-a. No więc to chyba tyle, co miałem w tym filmie powiedzieć. Jak ktoś jak chce wziąć udział, to pisze biorę udział, nick i coś kreatywnego. Jak dotrwał do tego momentu, pisze yy, róża. No tak przy to, przy, przypnę mu serduszko i ma większe szanse do wzięcia udziału w takiej serii. No. No to pierwszy odcinek będzie w poniedziałek, a w czwartek będzie, będą kolejne. I tak co tydzień. Może jeszcze w niedzielę będzie jeden, ale to się zastanowię jeszcze. No więc chyba tyle, siema.